Bardzo cieszę się, że mogę się spotkać po raz kolejny z Radą Dialogu Społecznego. I to prawie dokładnie w rocznicę tamtego dnia, rok temu, to było 22 października, kiedy miałem ten zaszczyt i przyjemność, że spotkałem się z Państwem tutaj w Pałacu Prezydenckim po to, aby wręczyć Państwu nominację i zainaugurować pracę Rady Dialogu Społecznego.
Rok temu, w październiku 2015 roku, wszyscy partnerzy, to też podkreślę, uzgodnili, że pierwszym przewodniczącym będzie przedstawiciel strony związkowej. Wtedy też podjęta została uchwała, że kolejny przewodniczący będzie ze strony pracodawców.
O to nam chodziło, żeby faktycznie w tym dialogu społecznym nie było żadnej strony uprzywilejowanej, aby był pluralizm w Radzie Dialogu Społecznego i on jest. Ja się bardzo cieszę, że pani prezydent obejmuje przewodniczenie w Radzie Dialogu Społecznego.
Niewątpliwie pierwszy rok był rokiem organizacyjnym, tak? Trzeba było wszystko zrobić i zacząć od zera, od nowa, więc nowy przewodniczący już tych pierwszych problemów miał nie będzie.
Praktycznie z tego planu pracy, który zakładaliśmy na 2016, w większości rzeczy nie zrobiliśmy, bo nas po prostu bieżączka kompletnie przywaliła. Więc musimy w tej chwili to zrewidować, zobaczyć, co ciągle jest aktualne i czym się trzeba zająć.
Bardzo dużo takich nowych projektów ustaw, które raz wpływały do Rady Dialogu Społecznego, raz nie.
Mnóstwo istotnych projektów omijało Radę Dialogu Społecznego. Takim najlepszym przykładem jest strategia odpowiedzialnego rozwoju. Szczęśliwie jest tak, że wróciliśmy z planem Morawieckiego pod obrady Rady Dialogu Społecznego. Powołaliśmy doraźny zespół, Pracodawcy RP przewodniczą pracom tego zespołu.
Jest w tej chwili bardzo wiele ustaw bardzo ważnych, które już mamy w portfelu, a zapowiadają się następne, jak chociażby jednolity podatek, więc sądzę, że to będą tematy szalenie dla Rady Dialogu istotne, bo no tutaj mamy często sprzeczne interesy, więc zobaczymy, jak będziemy się dogadywać.
To tylko pozornie gospodarka to jest jakaś barykada, gdzie po jednej stronie są pracownicy, po drugiej pracodawcy. Tak naprawdę ta barykada jest wspólna i wszyscy jedziemy na jednym wózku. W wielu sprawach się różnimy i wiele akcentów chcielibyśmy rozłożyć inaczej, ale to jest wspólny interes, to jest wspólny wózek, to jest wspólna barykada.